Dzisiaj wolny dzień od latania. Pogoda paskudna, nie będziemy ryzykować. Tutaj rozpłód i młode. Część z nich już jest przeznaczona na, na przyszły sezon. Jest trochę tego towaru. Lęgi już skończone. Naszykujemy im zaraz kąpiel. Mimo to, że mży od czasu do czasu, niech się wykąpią i tak. Dwie sztuki z wczorajszego lotu, które nie zameldowały się na kolacji. W sumie trzy, bo jedna sztuka wróciła po ósmej, weszła już do gołębnika. Prawdopodobnie wczoraj nastąpił atak jakiegoś drapieżnika, że gołębie oddzieliły się od stada. Mimo burzy w nocy ptaki się zameldowały. Nie są takie głupie, jak niektóre osoby uważają, że Budapeszt to tępa pała. To dosyć mądre ptaki, tylko trzeba je odpowiednio prowadzić. Dzikusy. Tu drugi gołębnik rozpłodowy. Też jest tych koków trochę. Będziemy czekać lepszej pogody. Po niedzieli ma być dobrze.
To na tyle. Dobra, idziemy szykować im kąpiel. Pozdrawiam panowie.